Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Szalom, szalom, kochani. Bardzo Was witam serdecznie. Bardzo dziękuję pani albo panu Jedwab dwadzieścia dwa za komentarz pod ostatnim filmem dla zasięgu. To <laughs> bardzo sympatyczny komentarz. Bardzo za niego dziękuję. No a dzisiaj się mierzymy z liturgią słowa czwartej niedzieli Adwentu. Takiej bardzo już bliskiej przed, przed Bożym Narodzeniem, chociaż w tym roku akurat to jest prawie tydzień jeszcze między czwartą niedzielą Adwentu a, a samymi świętami. Natomiast jakby sam fakt, że to jest ostatnia niedziela właśnie przed, przed Bożym Narodzeniem, przed tym czasem, który będziemy przeżywać już w sobotę, no to właśnie jakby w tym świetle podszedłem do dzisiejszej liturgii słowa, tak? Dlatego, że tych treści dzisiaj mi się naprawdę bardzo dużo gdzieś kojarzyło, tak? Z Ewangelią moglibyśmy powiązać kwestię uwielbiania Pana Boga, tak? Bardzo wyraźnie nam tu podpowiada ten wątek spotkania Maryi i Elżbiety, właśnie to, to wielbienie Boga w każdej sytuacji naszego życia. Moglibyśmy mówić o tym, jak Pan Bóg, w jaki sposób Pan Bóg wybiera, tak? Że, że wybiera nie ze względu na nasze zasługi, ale często właśnie wybiera to, co najmniejsze, najlichsze, żeby gdzieś objawiła się Jego chwała, Jego moc w tym wszystkim, w takim wybraniu do jakiegoś dzieła, tak? To oczywiście na podstawie pierwszego czytania dzisiaj i, i słynnego tekstu proroka Micheasza, z księgi proroka Micheasza, że właśnie Betlejem Efrata jest tym najmniejszym spośród plemion judzkich, ale właśnie z niego wyjdzie, wyjdzie Mesjasz. Natomiast, no właśnie, kiedy stanąłem sobie jakby w tej perspektywie bliskich już świąt, to tak naprawdę najbardziej przemówiło do mnie drugie czytanie i fragment listu do Hebrajczyków, który dzisiaj słyszymy. Właściwie nawet bardziej ten fragment, na który list do Hebrajczyków się dzisiaj powołuje, czyli fragment Psalmu czterdziestego, jeśli dobrze pamiętam.
Ofiary ani daru nie chciałeś, ale mi utworzyłeś ciało, całopalenia, ofiary za grzechy nie podobały się Tobie. Wtedy rzekłem, oto idę, w zwoju księgi napisano o mnie, aby spełniać wolę Twoją, Boże. I tam później jeszcze autor listu do Hebrajczyków jakby ponawia ten tekst, podkreśla przez to, jak bardzo mu zależy na tym, żeby zapadł nam w pamięć ten fragment psalmu. Ofiar darów, całopaleń i ofiar za grzech nie chciałeś i nie podobały się Tobie. I dodaje, oto idę, aby spełniać wolę Twoją. I oczywiście moglibyśmy podejść do tego fragmentu tak bardzo egzegetycznie, tak? Zresztą e, bibliści się spierają, <clears throat> czy archeologia biblijna się spiera, czy, czy list do Hebrajczyków został spisany jakoś końcówką lat, kiedy jeszcze istniała świątynia. Tam bodajże Biblia Tysiąclecia we wstępie podaje chyba sześćdziesiąty siódmy rok bodajże, czyli trzy lata przed, przed zburzeniem świątyni jerozolimskiej. W niektórych wydaniach biblijnych, na przykład w Biblii Tysiąclecia, w Biblii, przepraszam, ekumenicznej mamy we wstępie już powiedziane, że to mogły być lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, czyli czas, kiedy świątynia już nie istniała, chociaż wspomnienie kultu świątynnego jeszcze było bardzo wyraźne. No i oczywiście autor listu do Hebrajczyków, który staje jakby wobec, wobec kultu świątynnego i pokazuje, że, że jednak Mesjasz i to, co wprowadza chrześcijaństwo, tak, czyli trochę już taki czas odstąpienia właśnie, jakby rozdzielenia się tej drogi judaizmu i, i, i chrześcijaństwa, że to gdzieś tam następuje. I tutaj autor listu do Hebrajczyków właśnie też, też na to pokazuje. Natomiast dotyka mnie coś innego, czy może w inny sposób dotyka mnie ten tekst dzisiejszy, dlatego że właśnie, kochani, wchodzimy w taki czas chyba najbardziej tradycyjny w, w roku, tak? I to czasami może być takie podejście do tego czasu świąt Bożego Narodzenia tylko przez pryzmat jakiejś tradycji, nie? Zobaczcie, że ten, te, te obchody już tak mocno są wpisane w, w naszą kulturę, że nawet ludzie, którzy totalnie nie chcą mieć nic wspólnego z, z Panem Jezusem i z chrześcijaństwem, yy, chcą obchodzić jakieś tam święta zimowe, prawda, w tym czasie. Byle tylko właśnie zachować te tradycje jakichś tam choinek, Mikołajów, prezentów, yy, wolnego i tak dalej, i tak dalej, nie? <clears throat> Czasami my w duchu chrześcijańskim, czy żyjąc jak chrześcijanie, Możemy niestety wpaść też w taką pułapkę, nie? Dlatego, że właśnie otacza nas jakby cały taki mainstream kulturowy, który nam podpowiada magiczne święta, wspaniałe święta, rodzinne święta, podpowiada nam obdarowywanie, podpowiada nam jakieś takie chwile ckliwe, miłe, sympatyczne w świetle choinki, tak, spędzane z najbliższymi i tak dalej. Jasne, to wszystko jest piękne, nie? Ale czytając ten dzisiejszy tekst, że, że Pan Bóg nie chce ofiar, nie chce, nie chce całopaleń, nie chce jakiegoś tam właśnie rytualizmu, pomyślałem sobie tak, że to jest bardzo ważny tekst właśnie wobec zbliżających się świąt Bożego Narodzenia, nie? Żebyśmy też poczuli taki, taką wskazówkę Pana Boga, nie? Że słuchaj, uważaj, żebyś nie wpadł w taki rytualizm, nie? Żeby to właśnie nie stały się dla ciebie jakieś magiczne święta, wypełnione jakąś y, tradycją, tylko tradycją, nie? Taką jakby bez całego kontekstu, bez źródła tej tradycji, nie? <clears throat> Żebyś y, nie wpadł właśnie w coś takiego, że, że, że nagle się święta, święta i po świętach i, i tak naprawdę nic z tego nie wynika, nie? No poza tym, że, że było przez dwa dni fajnie i miło i sympatycznie i spotkałeś się z kimś bliskim, może tak? Złożyliście sobie życzenia, łamiąc się opłatkiem, a nawet nie zdając sobie za bardzo sprawy, dlaczego opłatek i, i dlaczego w ogóle taki, taki ten kontekst, nie? Więc pomyślałem sobie o tym, <coughs> przepraszam, że to jest bardzo ważne wezwanie, nie? Zobacz, w którym miejscu dzisiaj jesteś. Zobacz, że ten czas, który będziemy obchodzić, jest czasem bardzo ważnym. Jest czasem, kiedy Bóg stał się człowiekiem, kiedy Bóg wszedł w takie no, mega wyniszczenie, tak? To o nim jest ten dzisiejszy tekst. Zobaczcie, zobaczcie. Dałeś mi, utworzyłeś mi ciało, tak? Ofiary ani daru nie chciałeś, ale mi utworzyłeś ciało i dzięki temu mogę powiedzieć, oto idę, w zwoju księgi napisano o mnie, aby spełniać Twoją wolę, Boże, tak? No tutaj nam się nasuwa oczywiście też kontekst, kiedy Jezus rozpoczyna swoją działalność i, i, i cytuje fragment z Izajasza w, w, w synagodze w Nazarecie, nie? Ale to już jakby inna, inna historia. Natomiast Jezus wypełnia misję, którą mu dał Pan Bóg właśnie przez to, że staje się człowiekiem i to jest no niesamowita kenoza, tak? Niesamowite uniżenie Pana Boga, niesamowite wyjście do człowieka. Ale też chciałbym, żebyśmy zobaczyli to w kontekście naszym, nie? Żebyśmy spróbowali przyjąć te słowa też yy, na siebie. No zobaczcie, że Pan Bóg daje nam życie, Pan Bóg daje nam każdy dzień, Pan Bóg yy, daje nam każdą chwilę naszego życia, każde uderzenie naszego serca. To już kiedyś o tym mówiłem, to jest takie, takie włożenie w nasze serce, w naszą głowę yy, tego Bożego zdania, ja chcę, żeby, żebyś istniał, nie? I każde uderzenie serca to jest, to jest to zdanie Boga wypowiedziane nad tobą.
I teraz, kochani, zobaczcie, jak ważne jest to, żebyśmy też potrafili z całym radykalizmem wejść w to, że Bóg nas chce, nie? Że jesteśmy z Bożego pragnienia, że istniejemy z Bożego pragnienia, żebyśmy potrafili też oddać Mu się do dyspozycji całym sobą. Nie tylko w rytuałach, nie tylko w tradycjach, nie tylko w jakichś tam obrzędach, nie? Chociażby nawet najpiękniejszych, związanych ze świętami Bożego Narodzenia. Ale w tych świętach też idzie o to, żebyś zobaczył, że Bóg dla ciebie stał się człowiekiem po to, żebyś ty był człowiekiem dla innych ludzi. Żebyś też potrafił oddać się Jemu do dyspozycji w taki bardzo radykalny sposób, nie? Może lepiej by zabrzmiało powierzyć się Jemu, bo to daje nam taki obraz Boga, który rzeczywiście się o nas zatroszczy, ale też Boga, który, który będzie nas pchał do różnych misji. I to też warto odczytywać. Więc chciałbym, żebyśmy dzisiaj zobaczyli ten kontekst już taki bardzo blisko świąteczny właśnie w tym wymiarze, nie? Że Bóg nie chce naszych, wiecie, świątecznych sweterków, nie? Z tymi, z reniferami, tylko chce nas. Nie chce, nie wiem, jakiegoś takiego wydzierania się na pasterce, tylko chce nas. Nie chce, żebyśmy wchodzili w jakąś taką obrzędowość, tylko chce nas bardzo radykalnie, codziennie, w, w takim zwykłym spotkaniu, nie? Myślę, że to jest, to jest jedno z wezwań zbliżających się świąt, bo na pewno jest ich wiele. W jaki sposób odkryć to, czy rzeczywiście jestem Bożym człowiekiem, czy, czy potrafię tak radykalnie oddać Panu Bogu swoje życie i, i, i swo- oddać się Jemu, wejść w tę misję, którą Pan Bóg nam daje. Myślę, że wracając do Ewangelii, że znajdziemy tutaj rzeczywiście taki bardzo fajny klucz. Zobaczcie, kiedy Maryja, napełniona Duchem Świętym, tak, już z Jezusem pod sercem, idzie do Elżbiety, zanosi tego Jezusa, moglibyśmy tak powiedzieć, właśnie do Ain Karem, tam od razu wybucha radość, wybucha uwielbienie. I to jest, myślę, bardzo ważny klucz też dla nas, nie? Jeśli niesiesz w sobie Boga, jeśli jesteś oddany Bogu, jeśli jesteś w tej relacji takiej bliskiej z Bogiem, nie? Jeśli dbasz o to w swoim własnym życiu, to też spotkanie z drugim człowiekiem będzie ci pokazywać, czy, czy tak jest naprawdę, tak? Bo jeśli masz Boga w sercu, to ten Bóg w drugim człowieku, którego spotkasz, będzie sprawiał radość, będzie sprawiał uwielbienie, tak? To ludzie po spotkaniu z tobą nie będą odchodzić przygnębieni, zdenerwowani, wkurzeni, tylko będą odchodzić pełni pokoju, radości i takiego pozytywnego nastawienia.
Warto się temu przyjrzeć, tak? Jakie są moje spotkania z ludźmi, jak, jacy ludzie odchodzą po spotkaniu ze mną, czy, czy są w jakiś sposób przemienieni w tej Bożej perspektywie, nie? I to też da, myślę, taki fajny obraz tego, na ile ja sam żyję z Bogiem, na ile ja sam jestem w takiej szczerej, prawdziwej, bliskiej relacji z Nim samym. Tyle, kochani. Zdrowia Wam życzę niezmiennie <laughs> I, i do zobaczenia w odcinku świątecznym, bożonarodzeniowym. Pewnie taki krótki nam się uda jakoś zrealizować, mam nadzieję, już niedługo, w, nie, nie w tych okolicznościach, tylko już w, może w jakimś bardziej świątecznym klimacie, więc na pewno w Wigilię wieczorem przed pasterką gdzieś tam się pojawi jakiś taki odcinek życzeniowo-świąteczny, no i później już w niedzielę, która w tym roku też wypada tak już świątecznie. Tam chyba w świętego Szczepana, nie? Jakoś nam się to wszystko tam skompiluje, więc w przyszły weekend spotykamy się dwa razy. Do zobaczenia. Shalom Alechem.
Mój przyjacielu, tak nazywam cię. Pomóż mi i sobie. Znajdź i to już takie coś na N, co pozwala żyć, co pozwala żyć, co pozwala żyć.